Cześć, dzień dobry, witam Was pięknie. Sorry za fryz, <laughs> w czapce byłem. Słuchajcie, co dzisiaj? Yy, troszeczkę opowiem o tym, co się wydarzyło. Długo nas nie było. <coughs> Z różnych względów. Mniejsza z tym. Yy, co się wydarzyło, co dziś będziemy robić. Więc mianowicie, yy, jesteśmy na strychu, na poddaszu. Tutaj postanowiliśmy sobie wybudować yy, ściankę taką. I ona będzie do samego sufitu, czyli do dachu. Yy, teraz na razie nie budowałem yy, tego ze, z dwóch powodów. Yy, pierwszy powód to był taki, że to, co tutaj jest wybudowane, to było zrobione z resztek materiału, który nam został po budowie. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, yy, nie dobudowuję do góry, ponieważ yy, jeszcze będzie u góry robione pianą prawdopodobnie. Będziemy pianować ten dach. Nie wełna, tylko piana. Yy, więc zostawiłem tu miejsce dla ekipy, która będzie to wykonywać. Dlatego nie dojeżdżałem do samych krokwi, żeby było miejsce na ocieplenie tego dachu od środka. To jest jedna rzecz. Co tutaj powstanie? Tu powstanie, mam taki plan, taka mała jakby, yy, nie wiem, kuchnia czy coś. Tu jakiś zlew może przy tej ścianie. Bez drzwi, szeroki wjazd do środka od słupa, tutaj do narożnika. Komin zabudowany będzie. I takie coś tutaj, takie gastro małe u góry. Nie wiem, może coś przedzielimy w międzyczasie, zobaczymy. Yy, tutaj u góry mamy już wypuszczone przewody od dołu na podłogówkę. Plus tutaj są zaworami woda ciepła, zimna, która będzie doprowadzona do tego kranu. Tam mamy spust cały z, z, do kanalizacji. Plus tutaj idzie górą, do tego podłączone jest yy, odpowietrzenie z dolnej łazienki, tej bez okna, tej dużej. Czyli to mamy załatwione. Yy, następny etap tutaj u góry chcemy, w tym roku może nie, bo już mamy prawie koniec roku, zostały dwa miesiące do końca jakoś. Yy, być może w przyszłym, ale zrobić posadzkę. Posadzkę zrobić tak na szybko, aby yy, zrobić posadzkę później, zrobić posadzkę na dole. Dlaczego u góry? Bo wszystko to z dołu, co mam na dole, całą graciarnię, przerzucę sobie już na gotową posadzkę tutaj do góry i tam będzie można y, działać z posadzką. Więc taki jest plan zamierzenia. Jak widzicie, Styropian już zakupiony, wszystko przygotowane, gilotynka. Tam już sobie położyłem jeden pasek. Jest to styropian ósemka. Ósemka, tak sobie wyliczyłem. Słuchajcie, yy, dlaczego ósemka? Już wam mówię. Pokazuję i objaśniam. Metrówki nie mam przy sobie, ale myślę, że jakoś damy radę to zrobić. Tutaj yy, mamy taki mały próg nam powstał, tak? Jak mamy schody. Schod, yy, tutaj stopień ma około dwadzieścia centymetrów. Tutaj mamy jakieś cztery pięć centymetrów, więc zostaje nam tutaj piętnaście, żeby zrobić to samo, co, tu, co na tym schodku. Więc ta różnica to jest osiem, plus wylewka jakieś sześć siedem centymetrów. Yy, to będzie piętnaście i tu pięć będzie gitarka. I tak to zrobimy. Tutaj też yy, powstała taka ścianka. Nie wiem, czy to pokazywałem już, czy nie. Chyba pokazywałem. Tu żeśmy sobie podlali, bo tu było yy, takie wgłębienie, to podlaliśmy to yy, betonem, żeby wszystko zlicować. I, i takie małe ścianki na razie postawiłem. Yy, dlatego na razie takie małe, ponieważ będzie to ułatwienie dla ekipy, która będzie tutaj robić całą wylewkę, podłogę. Nie trzeba będzie szalować, żeby tam na schody nie leciało sobie nic. Więc już mają gotowe. Tam tylko to wejście koło schodów lekko przesłonić jakąś płytą i będziemy jechać. Odnośnie styropianu, jaki będziemy tutaj kłaść. Styropian ósemka, jak już wspominałem, E P S osiemdziesiąt. Można dać setkę. Ja postanowiłem na osiemdziesiąt. Tu żadnych obciążeń nie będzie na tym, więc w zupełności wystarczy. Styropian kupiłem po okazyjnie dobrej cenie. Cen nie będę podawał wam, bo to jest bez sensu, bo w każdym regionie są różne, różne ceny za styropian. Cen, ten styropian kupiłem okazyjnie, jak widzicie, nie jest on świeży, tylko jest to gdzieś oddany po budowie za dobrą cenę. Mi to nie przeszkadza, ponieważ ten styropian i tak będzie zalany posadzką. On ma tylko spełniać swoje warunki i tyle. Więc czy on jest nowy, czy on jest stary, jeżeli komuś to przeszkadza, no wiadomo. To są wasze pieniądze i można na tym zaoszczędzić. Słuchajcie, nie przedłużając, yy, odpalam gilotynkę. Nie będziemy śmiecić tutaj, robić śniegu. Więc piłą to wyszło. Piłą sobie yy, nie będziemy tutaj operować, tylko będziemy na gorąco to ciąć, żeby nie śmiecić. Wstępnie sobie tutaj yy, odmiotłem jakieś bruzdy. Aha, słuchajcie, yy, jeżeli macie na posadzce jakieś bruzdy, nierówności, tu mamy tego bardzo dużo. Tu były płyty i to nierówno zostało zalane. No trudno. Chodzi o to, żeby ten styropian był w miarę równo położony i żeby tak z, yy, nie powstało tak zwane klawiszowanie. Co to jest to klawiszowanie? Klawiszowanie to, spójrzcie, on tutaj już nam, ja zostawiłem ten jeden specjalnie, on tam tutaj nam pracuje. Ugina się, tak? O.
O, teraz może pracuje. Dlaczego? Ponieważ pod spodem mamy kawałek betoniku do skucia. Tutaj taki glut powstał i to młotkiem zaraz stukniemy, obkujemy. Jak najmniej trzeba uniknąć takiego klawiszowania. Chodzi o to, że jak będzie później wylewka robiona i to będzie pracować, to to jest niezdrowo dla tej wylewki, ponieważ nie wiem dlaczego. Mówią, żeby nie klawiszowało. Niezdrowo. Jeszcze jedna rzecz, którą zrobiłem. <clears throat> Jak widzicie, takie wystają sobie tutaj rurki. To są szesnastki, czyli sto sześćdziesiątki. W te rury będą wkładane później mniejsze rury do odpowietrzania, typu wentylacja i tak dalej. Czyli ta rura idzie z łazienki tej prywatnej naszej. O. I tu będzie taki odpowietrznik. Połączona ona będzie z którymś z tych kominów. Następną rurę mamy odpowietrzenie, też taka wentylacja będzie zrobiona z kuchni. Cyk. Tam mamy jeszcze w garażu, też by się przydała wentylacja, więc jest. Tutaj mamy w garażu. I tutaj mamy kotłownia. Kotłownia. Jak to robiłem? W prosty sposób. Jak widzicie, tutaj jeszcze nie zostało zdjęte takie, żeby mi nie wpadła do środka, więc sobie złapałem taką klemą. Odpowiednia wysokość, jakieś dwadzieścia centymetrów. Później jak będzie wlewka, to można ją ściąć równoładnie. I już. Piano opianować. Tu jest tylko y, opianowane. Pianoklej czy piana, obojętnie. Wszystko siedzi tak, że nie wyrwie się. Yy, w tej łazience nie było robione. Nie robiłem, ponieważ tu już zrobił to hydraulik, pomyślał. I wprowadził to do jednego z przewodów w kominie. I to będzie wentylacja też, wyciąg z łazienki naszej. Jeżeli już mamy takie coś wykonane, zabieramy się do wykładania styropianu. Dzisiaj na razie tylko wykładamy, później wołam hydraulika, który przyjedzie sobie tutaj, rozłoży folię, rozłoży podłogówkę. I już, zaczynamy. Szybki timelapsik, widzimy się za chwilę.
Słuchajcie, jeszcze tak, takie techniczne sprawy, jeśli chodzi o wykładanie styropianu. Na pewno by się tu przydały dwie osoby. Dlaczego? Jak widzieliście, tam dużo czasu mi zajęło przy tych właśnie słupach docinanie tego styropianu. Więc to by fajnie wszystko się zgrało, gdyby jedna osoba sobie docinała takie fragmenty jak tam przy słupach, czy tutaj yy, też trzeba było wyciąć w podłodze, bo idzie tutaj rurka od yy, naszego odpowietrzenia, od yy, łazienki. Takie fragmenty jedna osoba sobie docina, a druga po prostu kładzie wszystkie te płaszczyzny. Także to tylko tak, yy, technicznie, jeżeli byście się zabierali do tego. Słuchajcie, jak widzieliście na tym timelapsie, yy, zacząłem yy, używać piany na, na podłodze, sobie takie dwa paski ciągnąłem. Zacząłem używać, ponieważ yy, pomimo to, że jeszcze nie opianowałem wszystkich tych fragmentów, bo jeszcze powinno to być opianowane, wtedy to yy, tworzy nam zespoloną taką jedną całość, jedną płytę. Yy, w niektórych miejscach jest yy, dolewany był beton yy, na łączeniach tych płyt żerańskich i powstały takie nierówności dość duże i, i bałem się trochę, że później pomimo to, że opianuję te wszystkie szczeliny dookoła, to one, on dalej będzie pracować, więc tam gdzie, zobaczcie, tutaj możemy dostrzec, mamy taką szparkę dużą, dużą, niedużą, ale to później może pracować. Najważniejsze jest w tym wszystkim tym, słuchajcie, yy, najważniejsze jest to, że żeby te płyty po położeniu nie chodziły, nie pływały, nie klawiszowały, tak jak to niektórzy nazywają. Żeby po prostu one były zespolone. A, a później jest sam betonik, to wszystko ładnie dociśnie. No myślę, że będzie dobrze. No.
Słuchajcie, na tym kończę. Tutaj z tego, co widzieliście, to tu mam końcówkę, tam na dole mam jeszcze dwie płyty, zostały mi cztery, cztery beloty do położenia. To wyjdzie gdzieś mniej więcej tutaj do tego momentu za tą miotłą, co jest. I tutaj mamy położone osiemnaście belotów. Belotów, czyli paczek styropianu. To jest około sześćdziesiąt metrów. Powierzchni tutaj będziemy mieli sto siedemdziesiąt, tyle samo co na dole. <clears throat> Podłogówka docelowo, to później też na pewno, na pewno nakręcę film, jak to będzie położone. Docelowo będzie tylko do y, linii y, tych belek podporowych. Za belkami tam z tyłu już nie będzie podłogówki, tam nie trzeba będzie ogrzewać, ponieważ to wszystko będzie zabudowane, bo będzie to ściana i tam nie będzie się chodzić, używać. Czyli do linii tych belek będzie podłogówka rozłożona i linia tych belek to będzie nasze pomieszczenie tutaj, które może w przyszłości coś na pewno powstanie, ale to jest na razie może. Tak jak mówiłem, na razie robimy górę, po to tylko, żeby <laughs> z dołu wszystko zabrać, do góry przenieść i żeby można było działać wszystko na dole, od podłogi, dokończenie tynków i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, w następnym materiale na pewno będzie coś na temat parapetów, które już są montowane. Yy, powiem, omówię, jakie żeśmy parapety wybrali. Yy, I cóż, yy, pozdrawiam wszystkich gorąco serdecznie. Oglądajcie nas, yy, lajkujcie, pytajcie. Dziękuję za bardzo dużo yy, pytań mam, na które staram się na wszystkie od-, odpowiadać. Pytajcie, na wszystko będzie odpowiedź. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.